Moi rodzice podarowali mojej siostrze keyboard na urodziny. Była nim zachwycona, przynajmniej na początku. Szybko jednak zrozumiała, ile wysiłku wymaga nauka gry, więc instrument trafił do kąta jej pokoju, gdzie pokrywał się kurzem przez kolejne lata. Kiedy ja zacząłem wykazywać zainteresowanie nauką gry na keyboardzie, nagle i ona przypomniała sobie o jego istnieniu. Co ciekawe, grała tylko wtedy, gdy ja chciałem z niego skorzystać. Pewnego dnia, po długim oszczędzaniu, kupiłem podręcznik do nauki gry na keyboardzie z popularnymi melodiami filmowymi. Byłem podekscytowany, bo to był mój pierwszy krok w kierunku prawdziwej nauki. Gdy przyniosłem książkę do domu i sięgnąłem po instrument, moja siostra nagle stwierdziła, że też chce grać. Oczywiście zgłosiłem to rodzicom, ale oni, zamiast rozwiązać sprawę sprawiedliwie, stanęli po jej stronie. Keyboard należy do niej, usłyszałem. Zmuszony, oddałem instrument. Chwilę później siostra poprosiła, żebym pożyczył jej moją książkę. Tym razem stanowczo odmówiłem. Niestety poskarżyła się rodzicom, którzy natychmiast kazali mi jej oddać. Ich argument? Bez keyboardu i tak jej nie potrzebujesz. Najbardziej frustrujące było to, że gdy sam poprosiłem o instrument na urodziny, rodzice odmówili. Ich odpowiedź? Nie popełnimy tego błędu po raz drugi. Nawiązując do keyboardu, który moja siostra nigdy naprawdę nie wykorzystała.